At the end of the day now. And these haters keep on talking, but I can't hear a word they're saying, nah, not at all. And the more they keep on talking, I'm gone, I'm gone, I'm gone. I said I'm gone, I'm gone, I'm gone. I hear them talking, what they saying, man, I really just don't know. People hate me, then they love me, but I need to let them go. But I'm okay, 'cause I can live to fight another day. Man, I'm gone, I'm gone, I'm gone. I said I'm gone, I'm gone, I'm gone away.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 14 Ultimate Team. Tak jest, odcinek z Ultimate Team, tym razem normalny FUT, tak jak to zwykle bywało w 12, normalny taki pogadankowy FUT. Nie chciałem robić jakiegoś squad buildera czy coś w tym stylu. Chciałem powrócić po prostu do regularnego nagrywania rzeczy i jako dzisiaj, że nie mam czasu na jakieś takie skróty czy coś w tym stylu, to wolałem sobie nagrać typowy pogadankowy FUT, czyli to, co było w 12 bardzo często. Ale przy okazji, że nie chciałem zrobić jakiegoś głupiego squad buildera przy okazji tego odcinka, znaczy zamiast tego odcinka był squad builder, to po prostu wam pokażę skład, jakim zagram teraz na tym odcinku, czyli to jest skład BPL, taki jak skład Bundesligi, którym grałem, no cóż, dosyć niedawno, no to sprzedałem go niestety, znaczy niestety, może stety, wiecie co? Wiesz, ostatni mecz naprawdę mi się bardzo cienko nim grało, natomiast ten skład cały, który teraz aktualnie jest, to przebrnął przez piątą ligę bez porażki. Dwie pierwsze porażki w piątej lidze to były porażki niemieckiego składu, a potem wszystko do końca ligi było zwycięskie i wszystko tym składem, więc ogólnie ten skład naprawdę mi się dobrze nim gra. Na bramce De Gea, tutaj w środku David Luiz z Vertonghenem, na prawej Johnson, tutaj Evra, Schürrle, teraz kupiony niedawno Ramirez SPD, Fellaini razem z nim, tutaj SPO De Bruyne, Mirallas na prawej pomocy i napastnikiem jest oczywiście Christian Benteke, który naprawdę jest bestią, powiem szczerze, bestią. 21 meczy, 7 bramek, 17 meczy w moim klubie, 21 bramek, naprawdę to jest bardzo dobra średnia. Plus powiem szczerze, że De Bruyne również mnie cały czas pozytywnie zaskakuje, to jest 17 meczy i 9 bramek, 10 asyst tego zawodnika, naprawdę jak na SPO De Bruyne i po prostu rozwala system, powiem szczerze, naprawdę strzela u mnie dużo bramek. I jestem mile zaskoczonym tym zawodnikiem. Po raz kolejny on już raz w moim składzie BPL się znajdował i dlatego też go wrzuciłem tutaj. Ale wiecie, mam bardzo dużo zawodników Chelsea, znaczy Chelsea mam 4 oraz Belgów, co daje mi duże zgranie. Na przykład tutaj mam Vertonghena, Fellaini, Mirallas, Benteke oraz De Bruyne. No mają duże zgranie między sobą, bardzo dużo zielonych połączeń, więc widzicie ogólnie skład dlatego też jest tak mocny mi się wydaje, ponieważ tych zielonych połączeń jest o wiele więcej niż po prostu jest potrzebne, tak mi się wydaje, no nie? W każdym razie przechodzimy do sezonu online, czwarta liga, jak widzicie awansowałem właśnie z piątej do czwartej, no to oczywiście logiczne, bo wygrałem piątą ligę, zdobyłem mistrzostwo. I czwartej lidze mam 7 punktów, no i oczywiście dalej kroczę w stronę mistrzostwa, jak widzicie gram z jakimś gościem, który ma skład włoski, z czym Hernandez jest z ligi angielskiej, Cole z ligi angielskiej, Richards, Walcott z... Fu, jaki Walcott to jest? Lennon z ligi angielskiej, trochę taki pomieszany skład, taka mieszanka wedlowska <laughs> trochę, no i cóż, dobra, zaczynamy spotkanie, zobaczymy jak pójdzie mi w tym spotkaniu.
I mają aspiracje bycia
Miejmy nadzieję, że będzie ono całkiem jakieś pozytywne. Powiem szczerze, że nie wiem za bardzo o czym rozmawiać przy okazji tego odcinka, ponieważ no jakoś tak się nie przygotowywałem do niego względem tego odcinka. Raczej sobie chciałem po prostu pograć i przy okazji nagrać. Dzisiaj w ogóle jeszcze żadnego meczu nie grałem, więc to jest pierwszy mój mecz totalnie. Mam nadzieję, że go nie spieprzę. Benteke... Aj, nie doskoczył. No cóż. W każdym razie <laughs> ostatnio powiem szczerze, że mam dosyć dużą rozkminę na temat swojego kanału i no i zastanawiam się po prostu nad tym, jaki content na swoim kanale zacząć prowadzić. Mam wrażenie po prostu, że...
Pole karne.
Oj, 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 oj. Jakie lagi mam, what the hell. Kurde, ktoś mi napisał na origin, oczywiście, tak, oczywiście. To jest właśnie ten minus, że mam potem lagi takie.
Odegrał ponownie piłkę.
W każdym razie, co ja mówiłem? A, że zastanawiałem się nad contentu na swoim kanale, myślałem nad zmianą, zdecydowanie przemianowaniem kanału swojego w stronę bardziej nie tylko FIFA, tak? O to mi chodzi. Ale uznałem, że i tak tego nie będziecie oglądać, bo mimo wszystko u mnie FIFA straciła na wartości, ponieważ no po prostu was zaniedbywałem, mało wysłałem tych filmów ostatnio, rzadko je wysyłałem, tam wysłałem tylko Futa tak naprawdę i tą serię Galaktyczni, która i tak była jedną z lepszych moich serii jak do tej pory, no i nadal jest oczywiście, ale przez to, że nie wysłałem jej regularnie, ona znowu jest tak jakby zapomniana przez was, mimo wszystko. Pierwszy odcinek miał dużo wyświetleń, ale potem przestałem, nie wysłałem ich, no i przez to też seria straciła na wartości, tak samo FIFA na moim kanale straciła na wartości, wyświetlenie zdecydowanie mniej niż bym chciał. No cóż, no to nie jest to, co bym wymagał od siebie i od FIFA na swoim kanale, bo mój kanał jest stricte pod FIFA, prawda? Już przeniosłem się w zupełności na tą FIFA. I wyświetleń... Fuck! Jak to nie wpadło, no nie, no nie.
No i trudno, no. No wiecie, kanał jest stricte pod FIFA, no i to wyświetlenia, które aktualnie posiadam na kanale, no raczej nie satysfakcjonują, tak? To nie jest to, co bym chciał, to co bym chciał zaobserwować na swoim kanale dane wyświetleń, chociaż ostatnio, nawet ostatni film ma 1600 wyświetleń, co jest wynikiem w miarę dobrym, jak na moje oglądalność moją na kanale. Ale odnośnie tego kontentu, oczywiście wytłumaczę, co to content, jeśli ktoś nie wie, to jest oczywiście to, co się przedstawia na swoim kanale, a więc to, co się też nagrywa, jakie gry i tak dalej. Ja przerzuciłem się stricte tylko na FIFA, ale to od pewnego czasu. Zaczynałem od Assassina, to Assassin mi promował na YouTubie i powiem szczerze, że czasem żałuję, że dalej go nie nagrywam. Mimo wszystko chciałbym go nagrywać, ale nie mam po prostu do tego kompa też wystarczającego. Myślę, że gdybym tylko dysponował jakimikolwiek predyspozycjami do nagrywania jakichś lepszych gier, to myślę, że mój kanał by się był nie tylko fifowym, tylko również let's playerowym. Let's playerowym, to trochę takie dziwne pojęcie, ale no wiecie, miałbym na nie zagrajmy również, miałbym czas na to też, bo w sumie powiem szczerze, że na FIFA to po prostu znajduję czas, kiedy tylko mogę, no to sobie pykam meczyk i mogę sobie tak popierdolić teraz, tak jak na przykład sobie gadam właśnie do was i wiecie, i po prostu gadać, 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 czas gadać, prawda? To jest zwykłe, zwykłe nagranie, natomiast na... Fuck. Na zagrajmy niestety trzeba mieć czas po prostu i wiecie, i wysyłać te odcinki regularnie, a niestety to nie zawsze idzie w parze ze szkołą, więc wiecie, no tak to wygląda. Jednak no to nie jest to, co wiecie, to co jest, to co FIFA jednak, to jest, zajmuje więcej czasu niż FIFA. W każdym razie, wracając do tego kontentu całego, wiem, że powtarzam to po raz kolejny, chciałbym, żeby mój kanał, mam również u mnie na kanale były inne gry. Szczerze powiem, że powoli się pod to szykuję, mam nawet już... Fuck, dobra, będzie bramka. Nice. Mam nawet przygotowane pod to miniaturki oraz, wiecie, gry ewentualne też, które miałbym nagrać. Bo kiedyś na moim kanale coś takiego było jak Ink Aims to się nazywało, prawda? Nie wiem, czy ktoś, kto ogląda mnie dosyć długo, może kojarzy taką serię na kanale. Tam się pojawiał Assassin, tam się pojawiał Max Payne, tam się pojawiały również inne gry takie, wiecie, no to po prostu sobie grałem, to się nazywało iNqize, to takie, wiecie, taka swojska nazwa, którą sam wymyśliłem. Miało być to na podobę Roy Playing Games, a więc tego, co Rojo u siebie na swoim kanale prezentuje. Tam miało być na to podobę. Wyszło z tego chyba 10 odcinków, tam chyba PS-a też 2013 chyba demo nagrywałem, bodajże FIFA 13 demo. Ogólnie tam przedstawiałem jakieś demo gry, jakieś freeware i tak dalej, i tak dalej. Tak to miało się właśnie odbywać, miało być gry freeware, demo i tak dalej, jakieś testy gier, jakieś darmowe weekendy czy coś w tym stylu. Ale jednak to po pewnym czasie się... Fakt, po pewnym czasie się to jednak wykruszyło jakoś. I tę serię zaprzestałem nagrywać, kiedy po prostu się przerzuciłem tak bardziej na FIFA stricte. No i wiecie, no...
Wyszło tak, że w końcu nie nagrywałem innych gier, no i ta seria tak naprawdę się zawieruszyła gdzieś tam w czeluściach moich filmów z FIFA. Więc wiecie, no... Myślałem właśnie nad serią teraz nową taką na swoim kanale, czyli Gramy w, tak to by się nazywało, ja wiem, że to nie jest niezbyt oryginalne, ale myślę, że z powrotem, mimo to, że... Fuck, będzie bramka. Mimo to, że nazywało się to Gramy w, to myślę, że podlegałoby po prostu pod drugi sezon po prostu tej jakby serii iNqize, prawda? To drugi sezon iNqize. I tam bym chciał po prostu prezentować krótkie gameplaye z danych gier. Myślę, że z różnych gier byłyby po 3-4 odcinki, może z któryś by było na przykład więcej, ale 3, 3, 3 to by było, wiecie, z serią jakąś większą tak rozrosło się, to by zależało od tego, czy byście po prostu to oglądali.
Odzyskali piłkę.
No cóż, rozgadałem się i skupiłem się na meczu, przez co straciłem ramkę też. Mam nadzieję, że ktokolwiek mnie w ogóle słuchał. Ponieważ jeżeli tak czy siak połowa moich filmów jest raczej mało słuchana, chociaż kiedyś, pamiętam, pytałem się was, nawet już mi pisali w komentarzach, czy słuchacie moich filmów. Okazało się, że większość osób zawsze słucha cały odcinek, więc to mnie cieszy. Mam nadzieję, że mimo wszystko, że nie wysyłam filmów na kanał. Wow, nice bramka. Jestem nadal słuchany jednak w tych odcinkach, jednak trochę się do tego przykładam, mimo że czasu mam mało na te odcinki, to jednak staram się po prostu dla was nagrywać, kiedy tylko znajdę czas. I teraz praktycznie tydzień ten wolny, teraz to był w szkole, czy od szkoły i ogólnie święta, to po świętach w piątek, tak to był w piątek po świętach, niestety od tamtego czasu byłem chory i to no, dosyć, dosyć poważnie, powiem szczerze, naprawdę współczuję, znaczy współczuję sam sobie też przy okazji, nikomu nie życzę takiej choroby, naprawdę. Gorączka trzymała mnie 4 dni, prawie 39 stopni gorączki, to nie jest nic przyjemnego, naprawdę nie polecam, <laughs> nie polecam, tak jest, nie polecam nikomu się tak się dorobić, po prostu, no i no wiecie, no nie chciałbym, żeby ktoś was taką miał chorobę i to jeszcze w trakcie Sylwestra i w ogóle, no. Sylwestra też spędziłem niestety w domu, myślę, że ktoś tam to fanpage'a śledzi, to wie, że spędziłem go w domu, bo pisałem zaraz po północy od razu życzenia dla was na fanpage'u i ktoś się zapytał, dlaczego jestem w domu, no to po prostu odpisałem, no ale wiecie, no tak czasami bywa, pierwszy raz od 6 lat jakiś w domu byłem na Sylwestra,
To podanie przejęte przez
więc to jest ten minus niestety, kiedy jest się chorym, no to niestety nie można nigdzie wyjść, no cóż. Nie będziesz się wychodzić z gorączką na Sylwestra, żeby się jeszcze bardziej dorobić, prawda? No cóż, nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. W każdym razie wiem, że Hernandez napierdziela na moją bramkę i strzela bramkę. Fuck. 2-2, ale wyrównany mecz strasznie, strasznie wyrównany. A mimo wszystko gość jakiegoś mocnego składu nie ma. A mi się jakoś
Delektować podczas powtórki tego.
cienko gra, musiałbym się skupić bardziej na grzanie, na gadaniu.
Bramkarz był bez szans.
Nie teraz!
Wyrównana gra.
Nagrywam.
Doprowadza do remisu.
No i wiecie, no.
A więc do przerwy remis 2-2.
Zawsze musi mi też wejść w trakcie nagrywania, no niestety tak to jest.
Mamy remis, jednak zmiana tego rezultatu jest tylko Tak dużej przewadze.
<clears throat> Wow, 10 strzałów temu dostał 2 strzały, pozdrawiam gościa, naprawdę. 2 strzały i 2 celne i 2 do 2, no cóż. Zdecydowanie ich ma jednak nie należy mu się ten wynik. A już myślałem, że on oddał więcej strzałów, a jednak to się okazało, że on tylko oddał 2 strzały. No proszę. A spodziewałem się, że miał trochę więcej tych strzałów. No nieważne. De Bruyne, Schürrle, Ramirez, po skrzydle. Ramirez jest szybki, trzeba to wykorzystać. Ramirez do De Bruyne'a. A i miał po ziemi iść. Oj, oj, oj. Dlaczego nie poszło po ziemi? Dobra, się zdziwiłem się.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę
Miało iść po ziemi, a nie poszło. Znaczy tam 3 razy. To jest też ciekawe.
i Kaka.
Przymierzam się do zmiany pada, ludzie. Aktualnie gram, jak ktoś wie lub nie, na padzie od PS3 i zdecydowanie powiem szczerze, że ostatnio mnie denerwuje. <laughs> Podania są niecelne strasznie na nim. Nie wiem, czego to jest wina, czy to jest bardziej wina Motion Joya, czyli programu do emulowania pada do PS3 na kompie, czy może to jest bardziej wina mojego pada, który niestety często leżał na ziemi.
No z tego miejsca można strzelać. Dokładne i piłka w posiadaniu obrony.
Niestety czasami nie z mojej przyczyny po prostu mi spadał, a czasami po prostu został rzucany. <laughs> No cóż, i tak jestem... Fuck, będzie trzecia akcja, trzecia bramka?
Korzysta! Uderzenie.
Fuck, tak myślałem, Sweaty. Pozdrawiam gościa.
Prowadzenie.
Brawo. Pozdrawiam, naprawdę, pozdrawiam. Brawo. Jesteś zajebisty, naprawdę. Trzeci strzał, trzecia bramka. Wow, brawo.
Taki jest futbol.
Skuteczność 100%, no ale dobra. Nie należy mu się ta bramka, naprawdę mu się to nie należy.
Nadarzający
Fuck.
Rywale
I tak jestem lepszy od gościa, który się nazywa się bodajże Road to Show, czy jakoś tak, coś takiego kojarzy zapewne gościa, który w każdym Pink Slips, który gra, <laughs> rozwala swojego pada.
zdobywa
Ja nie wiem, ile on tych padów musi mieć, nie wiem, albo ma jakiegoś sponsora dobrego, który mu daje co chwila pady, żeby on to rozpierdzielał na nagraniach, czy po prostu <laughs> ma tyle hajsu, że może kupować sobie codziennie nowego pada. W każdym razie przymierzałem się do kupna nowego pada i myślałem nad padem od Xboxa lub po prostu jakimś padem symulującym, tak jakby pad od Xboxa, czyli Razer, nie wiem, albo po prostu znowu Logitecha F310 lub jakiegoś, nie wiem, Rumble Pad na przykład Logitecha, nie wiem. Szczerze powiem, że chciałbym, żebyście na przykład mi, jeśli ktoś mnie jeszcze nadal słucha, 58 minuta spotkania, mam nadzieję, że ktoś słucha, że może jakiś polecicie mi w komentarzu pad, który wy byście ze swojej strony polecili. Ja w większości tych poleceń, co ja mam od znajomych swoich, głównie od Mancha, no to jest raczej pad od Xboxa 360, czyli ten taki bezprzewodowy, no nie, na baterię. To jest dla mnie ten minus, że ja nie wiem, <laughs> czy bym znalazł zawsze czas, żeby kupić, albo hajs, żeby kupić te baterie po prostu.
Chciałbym dużo na zapas kupić, szczególnie, że gram dużo FIFA, Miralasz ładnie. I nie wiem, czy po prostu bym się wyrobił z tymi bateriami, żeby kupować je co chwilę. Taki pad z kablem na przykład no jest plusem, bo nie trzeba go, wiecie, nie trzeba kupować baterii do niego, no. Ale na przykład jeśli miałbym mieć bezprzewodowy, to chciałbym taką jakąś stację na przykład dokującą do ładowania, to by było fajne. Więc się zastanawiam właśnie nad kupnem pada i właśnie chciałbym bezprzewodowy, a jednak bym go nie chciał, żeby był na przykład na baterię, prawda? Dlatego nie wiem, jeśli znacie jakieś pady, które są bezprzewodowe na przykład, są dobre, mają wygląd, nie wiem, no może być PS, może być PlayStation, może być od Xboxa. W każdym razie, jeśli wiecie, no po prostu zależne jest od tego, czy one są bezprzewodowe. Jeśli są bezprzewodowe, no to spoko, easy, możecie mi takie polecić. Jak najbardziej sprawdzę sobie na internecie. Cena nie gra roli, chociaż w sumie, wiecie, pada za 400 zł też nie kupię, chociaż taki też widziałem. Nazywał bodajże Mad Catz, coś tam, Gaming Pad, coś takiego.
Piłka praktycznie
Nie wiem, w każdym razie wiem, że on ma wymienne gałki analogowe i te, dobra, powiem spusty, wiecie, czyli RT, LT i tak dalej, no nie? Ma to wymienne wszystko, dlatego też jest taki drogi. Można mieć dowolne konfiguracje, można mieć konfigurację z PS3, z Xboxa. Można mieć też połączone te konfiguracje ze sobą, czyli wiecie, tam ułożenie, chodzi o ułożenie analogów i krzyżaka, prawda? Ale to jest <laughs> raczej nie w zasięgu moim cenowym zdecydowanie, bo pad chyba kosztuje 480 zł ten Rumble, nie wiem, jak on się nazywa, Mad Catz, coś tam, coś tam, nie wiem, no nie wiem, w każdym razie ludzie na FVP zrobili tam, znaczy na FVP artykuł był o nim jakiś tam. Aha, chyba w przypadku, kiedy ktoś tam po prostu sprawdzał, jakimi padami grają ludzie na FVP i przy okazji właśnie opisał ten pad jako, że to jest jeden z najdroższych na rynku i tam najlepszych względem tego, że jest wymienna część i tak dalej, i tak dalej. Ale z tego co wiem, to teraz dużo padów, dużo firm oferuje pady, które są wymienne części. Jednak nie wiem, czy akurat do wszystkich, do Razera na przykład są wymienne części albo do Logitecha. Ale tak jak mówię, jeśli ktoś zna jakieś pady dobre, dobrej firmy, nie wiem, no nieważne w jakiej konfiguracji, czy PS3, czy Xboxa, ale takie, które pasują do PC-ta, od razu mówię, chciałbym, żeby one były wspierane przez PC-ta, bo jeśli nie są wspierane, no to ten minus, że trzeba jakieś tam dodatkowe programy ściągać i tak dalej. Więc jeśli ktoś jakiś zna dobry pad, to niech po prostu mi napisze w komentarzu, lub po prostu, nie wiem, no poleci mi jakiś gamepad, myślę, że będę wdzięczny za to wskazanie.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Nie wykorzystał szansy.
I oh fuck, ale strzeliłem.
I wciąż remisowo.
Fuck, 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 fuck. Oj, sorry za SMS-a. Przepraszam, mój dzwonek. <laughs>
A teraz przy piłce Robinho. Robinho.
<clears throat> Przydał się strzelić na 4-3.
Ciekawa końcówka.
Trochę taki cienki mecz, znaczy cienki mecz, dobry mecz w moim wykonaniu, tylko że cienki o tyle, że gościu coś nie fartowny strzelił te bramki.
Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Kapitalna wrzutka.
A i tam Fellaini wbiegał. Szkoda. Kurde, no kurde, no myślał się strzelić tą bramkę na 4-3, ale może też on strzelić na 4-3 easy. To nie jest wcale trudne dla niego, szczególnie, że on miał... Fuck, on miał 3 strzały, 3 bramki, tak? Więc myślę, że to nie jest dla niego problemem. A i źle zostawiłem tą piłkę De Bruyne'owi. Dobra, damy na ofensywny i spróbujemy się po prostu przesunąć do przodu, zaatakować jakoś, ale to będzie naprawdę... Wow! To będzie naprawdę ciężkie. Czy on tam przejdzie? Dobrze, dobrze, dobrze. Aj, fuck!
Niestety.
Benteke mocniej było to zagrać. Ajajaj, no i dupa. O, proszę, przejąłem.
Niesamowity atak obrony.
Jeszcze jest szansa. 88 minuty spotkania. Fellaini ładnie tam wybiega. Ajajajajajajajaj. A tak ładnie wybiegał. Troszkę za lekko zagrałem mu chyba.
Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu.
Dobra. Dobra.
Brawo, ładnie.
Ach, za długo czekam z podaniem. Jeszcze trzeba to rozegrać może jakoś. Miralasz. Dobrze. Ach, nie zostawię mu tej piłki.
Przy piłce Robinho.
No i trudno, chyba już jednak...
No, nie mogą się
No nie mówcie mi, że on zrobi akcję i strzeli bramkę, no właśnie. Przecież jeszcze jest dla niego szansa, no shit.
Fellaini.
Dobra. Już wolę remis, tak, wolę remis już niż przegraną.
Podczas dzisiejszego
Wow. No cóż, remisowo, 3-3. Mecz dosyć wyrównany, to nie jest, to jest źle powiedziane, to nie jest mecz wyrównany, to po prostu mecz wyrównany w wyniku, ale nie mecz wyrównany ogólnie rzecz biorąc po statystykach. Za chwilę zobaczycie 492 monety, tak właśnie widzicie, to są statystyki gościa. 3 bramki, 3 strzały, 3 strzały celne, celność strzałów 100%, ja 16 strzałów, 11 celnych i też 3 bramki, no więc cóż, no <laughs> tak wygląda statystyka tego meczu. W każdym razie no remis, niesłuszny remis, niesłuszny, ale taka jest piłka nożna, trzeba się po prostu z tym liczyć. 8 punktów, jak na razie forma w tej lidze no dosyć cienka. RZR, czyli remis, zwycięstwo, remis, remis, zwycięstwo, tak jest. Czyli po prostu taka w kratkę. <laughs> No cóż, ale w każdym razie jeśli patrzycie na mój bilans, to naprawdę na niego nie patrzę. 39, 4, 47 jest na minusie, ja wiem, dosyć dużym minusie. Ale jakieś, ja już wiem, że to parę razy powtarzam, jakieś 15 meczów z tego bilansu jest przegranych z Manchem, ani razu w tym roku, czy w tym roku już dwa razy przegrałem. Albo raz. Też na razie w tej Fifie, w tej Fifie nie ani razu nie wygrałem z Manchem na fucie i za każdym razem ten bilans się każdym meczem z nim pogarszał przez to, że te mecze z znajomymi również wpisują się do bilansu, no to też mi trochę on go zepsuł. No dobra. <laughs> W każdym razie dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym. No i na razie.